Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w odcinku z gry TrainStation. I jest to ostatni odcinek, tak jest. Eee, czy TrainStation jeszcze coś będzie z nią związanego? Pojawi się w dalekiej przyszłości. Eee, może jakiś odcinek bonusowy, ale podkreślając słowo dalekiej. Eee, no i to na chwilę obecną jest ostatni odcinek. Yy, czyli tak mamy tak jakby w sumie zakończenie serii. Yy, po prostu stwierdziłem, że trzeba yy, wprowadzić zmiany w, yy, na kanale. Czekają też yy, inne serie, które yy, chcieliście, żebym za-, zaczął. I pewne tutaj yy, epizody na moim kanale trzeba po prostu zakończyć. Yy, I troszeczkę pozmieniać, tak. I stwierdziłem, że to jest ten właściwy moment, odpowiedni, by się pożegnać z tą grą, by zakończyć ten rozdział na moim kanale. Mm. Oczywiście chciałbym, no jest to jedna z moich najdłuższych serii, yy, będąca od początku praktycznie kanału. Znaczy, no od początku to może nie, ale no prawie od początku. E, także właśnie z tego miejsca chciałbym też podziękować najwierniejszym widzom tej serii, e, wszystkim, którzy, e, wszystkim, którzy się przyczyniali właśnie e, do jej popularności i tak dalej, i tak dalej. I że po prostu byliście tak, że oglądaliście, że ta seria wam się podobała. E, I cóż ja mogę jeszcze dodać od siebie. E, ja tą grę bardzo lubię. Mm. Także grało mi się przyjemnie. Ale to już jest właśnie koniec i jeszcze w tym ostatnim odcineczku e, może sobie coś zakupimy, może coś zrobimy, ale e, nic poza tym specjalnego się nie wydarzy. O, tu mamy fajne mm, marmur wagony. Kupmy takie wagony cztery. To mamy na kable też się przyda.
Yy. No i tak, awansowaliśmy. Jeszcze tutaj mm, prawdopodobnie ostatnie wbicie levelu mm, w tej serii, albo może i nie, zobaczę, czy coś jeszcze jest interes... Oj. interesującego w sklepie. Czy, no w sumie taki, z takich wagonów również korzystam. Ojej, jak to drogo wyszło. Nie, do tego na razie nie. Mm. To milionów czy miliardów? A nie, dobra, bo ja miliard pieniędzy, oj. Tyle pieniędzy uzbierałem. E, bardzo mi się podoba i bardzo klimatyczna jest ta lokomotywa. E, lecz niestety aktualnie, przez to, że wcześniej wydawałem na e, różne ciekawe lokomotywy, to mm, tych kamieni szlachetnych brakuje. E, a co to jest za minigra? O. Aha, dobra. Szkoda, że tego nie ogarnąłem ileś tam wcześniej. Bo ile mi brakuje? Trzy. Kurczę, jakbym na przykład trafił te tam pięćdziesiąt czy ileś, no szkoda. Co osiem godzin jest taki bonus. Fajna sprawa. A nie, naprawdę fajna lokomotywa. Co prawda parowóz, ale naprawdę klimatyczny, taki halloweenowy. Fajna, fajna rzecz. Mm. Coś jeszcze mamy w ogóle takiego interesującego, czy jeszcze jakimś budynkiem mogę wzbogacić swoją stację. Fajna lokomotywka, ale już nie zbieram takich, co e, mają moc poniżej dwudziestu wagonów. Tu mamy taką na trzydzieści. Iworia. A co? Ojejku, co mamy tutaj? Oj, popsuło się, dobra. Mm, nie o to mi chodziło. Surfliner. Ale tej Iworwi nie ma nic. Dziwne. Wieża Kaiserplatz. A do naszego Londynu co mamy? Biuro podróży, ale jakoś tak mnie nie przekonuje. Zajezdnia Pixel. Tą wieżę westminsterską nadal zbieram cement. A jak z cementem stoimy? sto dwanaście i pół tysiąca, a potrzeba sto dwadzieścia. To już naprawdę niewiele brakuje. Mm.
Steamtopia, o. Ale szczerze mówiąc, jakoś nie jestem takim fanem e, steampunkowych rzeczy, także podziękuję. Dobra, ale jakie, ja chciałbym wiedzieć, jakie wagony towarowe się nowe pojawiły. Będę musiał, niestety chyba będę zmuszony e, to przewinąć wszystko, żeby się dowiedzieć, co tu ciekawego nam się pojawiło w tym sklepie. Bo mnie po prostu to nie wiedzieć czemu cofnęło. Onyx, gwoździe. Onyx, Onyx po trzynaście. Yy. A Onyx to jest lokomotywa jaka do tego? Czy ona jest za... Ech. O, to fajne. O, nowe lokomotywki też. Yy, maglewy, kamuflaż. To zakupię. O, jeszcze kolejny level wbiliśmy. Tylko tak. Zróbmy go sobie w zajezdni. I to już jest lepszy. O, proszę bardzo. Ja zapomniałem, że mam taki pociąg też. Ale on strasznie dużo pasażerów potrzebuje. Chociaż mamy już taki jeden pociąg, to myślę, że z tym też byśmy dali radę. Serio, brakuje mi jednego wagonu. O, jest ta Iwor... Iworia. Szkło, żwir, kable i cegły. Dobra, dobra, fajnie, że to ogarnęliśmy. To do zajezdni, wyślij niekompletny, tak. Stanowisko w zajezdni za szkło. A stanowisko tutaj? Też nas stać, ale trochę. Jak tam paliwo i stal. Stali mamy miliard, milion.
Mm, a paliwa by trochę nam zeszło. Ale, no dobra, to paliwo musiałbym dostarczać. No nie wiem, dobra, ale sam zakup tego trzeba przemyśleć. Tu mamy dobry pociąg towarowy. Także to chyba zajmę się tym. O, a tu mamy... Ale bonus nie jest taki duży, więc to nie będę kupował tego. I gdzie są te nasze wagony, które chcemy? Ojejku, same za... Hmm. Dobra. Jeszcze trzeba będzie ogarnąć wagony do tego pociągu kamuflaż. Czy jak tam się wymawia kamuflaż po prostu może. Jak zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi. A to jest, jest crew. Czy co jest? I paliwo. Paliwko to by się przydało, ale... Fajny wagon w ogóle. To kupmy. I też trzeba będzie porobić porządki i posprzedawać to, co już nie skorzystam. Chociaż tu mamy lepszy i tańszy na paliwo. A, a na kamuflaż mam yy, wagony do tego. Tylko widocznie lokomotywy nie miałem. dwadzieścia dziewięć wa- wagonów może ta Evolvia, tak? To tak. Tu sześć. Tu sześć. Też. Tu sześć. Dobra, najpierw po sześć. Później muszę sobie tylko proporcje zrobić do tego. Już mamy dwadzieścia cztery. Tu jeszcze po jednym. I czego chcę mieć więcej? Kabli czy... Niech będzie kabli. osiem, osiem, piętnaście i czternaście, dwadzieścia dziewięć. Dobrze, zgadza się. I tu możemy coś posprzedawać. No, sporo mamy takich fajnych rzeczy, ale niektó- z niektórymi trzeba się będzie pożegnać. Z tym na przykład. Bo to już jest przeżytek. To również. To też. Mm.
Wagony bulki to też jest już na moim poziomie rozwoju yy, przeżytek. No, okej, trochę sobie zarobimy też. Się pozbędziemy staroci. Yy, to fajna lokomotywka, ale ma wagonów nie ma tyle. To pewnie coś, co dostałem z misji jakiejś. No to też już tyle, tak mało wagonów ciągną, to nie są mi potrzebne. Okej. Też mogę sprzedać. O, wagony burza też już. To jest coś lepszego, to zostawię. O, to już jest stare. Te jeszcze zostawię. To sprzedam. To również. No to też już jest. O, tu jeszcze nie użyłem. Sobie użyję. Hmm. Dobra, i zaryzykujmy z tym stanowiskiem. Czy ten pociąg jest faktycznie taki dobry? Myślemy, zobaczymy. Ale ja tam jeszcze jedną rzecz miałem na oku. Także się tym zajmę, dobra. No, wyślę sobie na tydzień, niech sobie jedzie. A co ja... Ojejku, tak mi się cofnęło. Wagon pogrzebowy. <laughs> Najlepszy wagon. A czy coś takiego jeszcze mam tutaj? Fajnego.
A, miałem zobaczyć, jaka lokomotywa jest, że crew. W sensie set, czy jest jakiś do tego skład. Ale chyba niekoniecznie. No, jakoś niezbyt. Wagony specjalne, takie co dają expa, chyba nic nie ma takiego. No właśnie, nie. A pasażerskie? Chociaż nie, z pociągami pasażerskimi nie mam problemów. Nawet mam ich więcej niż moja stacja generuje pasażerów, to bym się skupił na pociągach towarowych jednak. Eee, dobra. No dobra, to w tym odcinku to by było na tyle. To ja jeszcze raz dziękuję wszystkim widzom i do usłyszenia w innej serii, w innych odcinkach. No i cześć.